Z punktu widzenia przedsiębiorcy w zakresie przeprowadzenia postępowania restrukturyzacyjnego najistotniejsze są korzyści, które mają płynąć z takiego działania. Pani mecenas, proszę nam powiedzieć, na jakie korzyści może liczyć przedsiębiorca w związku z przeprowadzeniem postępowania restrukturyzacyjnego?
Taką podstawową korzyścią, którą osiąga przedsiębiorca, jest to, że nie pogłębia się jego stan niewypłacalności. Jeżeli był tylko zagrożony popadnięciem w stan niewypłacalności, to może w ogóle uniknąć faktycznej utraty płynności finansowej. Co to oznacza w praktyce? Kontynuuje ciągłość przedsiębiorstwa, odzyskuje zdolność i kontrolę nad zobowiązaniami, co do których już pojawiły się obawy, że nie podoła terminowej obsłudze tych zobowiązań. Czyli mówiąc krótko, odzyskuje tą stabilizację, pewność i zachowuje ciągłość funkcjonowania przedsiębiorstwa.
To bardzo istotne z punktu widzenia właśnie przede wszystkim przedsiębiorcy. Dziękujemy bardzo za tą wypowiedź. Ja natomiast zachęcam Państwa do subskrybowania naszego kanału i odwiedzenia kolejnych wypowiedzi merytorycznych doradcy restrukturyzacyjnego, radcy prawnego Anny Bufnal.